Hej, witam Was w kolejnym odcinku z Fantasy Bundesligi, czyli zagrajmy w BundesCup. Jesteśmy po kolejce 21, więc przechodzimy szybko do omawiania. Jak już pewnie widzicie, zdobyłem 88 punktów, więc chyba to jest dobry wynik, zaraz się dowiemy, ale najpierw zobaczmy, jak punktowała cała moja drużyna. Dobra, przechodzimy na kolejkę 21 i lecimy od góry. Robert Lewandowski 18, Andre Silva 15, więc tutaj spoko. Ritsu Doan 2 punkty, Brekalo 0, Endo 8, Caliguli 6. Więc ta pomoc mogła być zdecydowanie lepiej. I tutaj jeszcze obrona i bramkarz, Akanji 5, nowy nabytek Ludwik Augustin 15, Ginter 10 i drugi Ginter 5, no i Rafał Gikiewicz 4. Więc no tak naprawdę troszkę szkoda tych dwóch zawodników z pomocy, ale ja jestem zadowolony. Zobaczmy, jak to wychodzi teraz, czy odrobiliśmy jakąś stratę, jeśli chodzi o naszą ligę, czy też niestety nie. Mam cichą nadzieję, że tak, ale zaraz się tego dowiemy. <clears throat> Zacznijmy od początku. Miejsce siódme Lechu 1191 punktów. Miejsce szóste Godzio 1238 punktów. Miejsce piąte niemiecki Walec 1426. Miejsce czwarte Polska Górą 1466, więc tutaj między szóstym a siódmym a i czwartym i piątym są naprawdę małe różnice, więc tutaj niedługo może się coś podziać. Następnie my jesteśmy nadal na trzecim miejscu. Ferry Chitong Club na miejscu drugim 1880 punktów, no i Deleux 2018. Zobaczmy, jak się prezentuje ostatnia kolejka. Tutaj 21. Na miejscu drugim, więc troszkę nadrobiliśmy. Kto był pierwszy? Ferry Chitong. No więc tutaj straciliśmy tylko jeden punkcik, ale zyskaliśmy za to 20 punktów do Deleuxa, więc naprawdę spoko. W tej kolejce najsłabiej Godzio 43 punkty. Tak jak mówiłem już, najlepiej Fericita 89, więc gratuluję i myślę, że możemy przejść już do kuponu, jaki postawiłem, więc zobaczcie sami. Magia remisów tym razem nas pogrążyła, więc no niestety się nie udało, ale już omawiamy. RB Lipsk i Augsburg. Tutaj postawiłem, że Lipsk wygra to spotkanie i będzie więcej niż półtorej bramki. I się to sprawdziło po kursie 1,40, gdyż Lipsk wygrywa 2-1. Następne spotkanie Leverkusen z Mainz. Tutaj postawiłem czystą jedynkę na Leverkusen.
Dobrze się zapowiadało do czasu, niestety Mainz zdołało wyrównać 2-2, więc tutaj niestety zdarzenie czerwone. Następnie Borussia Dortmund z Hoffenheim, tutaj padł również remis 2-2, ale tutaj postawiłem, że obie drużyny strzelą bramkę, więc tutaj zdarzenie mamy na zielono. Następny remis, tym razem 1-1 w spotkaniu Stuttgartu z Hertą, ale tutaj również jest zdarzenie zielone, gdyż postawiłem, że liczba bramek w tym spotkaniu będzie mniejsza niż 3,5. Następne spotkanie Werder Brema z Freiburgiem. No tutaj liczyłem na jakąś bramkę, no niestety kolejny remis, tym razem 0-0. No i Freiburg nie zdobył mojego serca w tej podwójnej szansie, więc zdarzenie czerwone. No i kolejny remis, znowu 0-0, więc tych remisów było naprawdę od groma w tej kolejce. Tutaj postawiłem na Union z Schalke, niestety 0-0, tak jak już wspomniałem, więc lipa. Następne spotkanie Eintracht z Kolonią, no tutaj w końcu siadło coś, więc spoko, Eintracht wygrywa 2-0. No i przechodzimy do ostatnich dwóch spotkań, no i oczywiście dwóch remisów, jakby mogło być inaczej. Wolfsburg z Borussią Mönchengladbach. Tutaj myślałem, że może paść remis, ale myślałem, że padnie remis bramkowy, dlatego postawiłem, że obie drużyny strzelą. Nic bardziej mylnego. No i ostatnie spotkanie Bayern Monachium z Arminią Bielefeld. No tutaj dla mnie mega zaskoczenie, że Bayern tylko remisuje z Arminią 3-3, więc następne zdarzenie czerwone. Tutaj postawiłem zwycięstwo Bayernu i ilość bramek powyżej 2,5, więc bramki by się zgadzały. Niestety Bayern tego spotkania nie wygrał. Więc tak prezentuje się ten kuponik. Ile tu mamy czerwonych? 4, 5 czerwonych, 4 zielone, więc dość słabo. Ale mam nadzieję, że następny kupon, następna kolejka pójdzie nam zdecydowanie lepiej i że w końcu nie będzie aż tylu tych remisów, no bo te remisy naprawdę dość mocno komplikują nam sprawę, no bo mimo wszystko na remisy jakoś obawiam się stawiać, no ale trzeba będzie po prostu kombinować ze zdarzeniami, obie strzelą, obie nie strzelą, może liczba bramek, no będziemy kombinować, także w tym odcinku myślę, że to by było tyle. Trzymajcie się ciepło i na razie.